No co ty odpierdoliłeś, no?
Gdzie?
No gdzie? W formularzu, człowieku!
Jaki?
Człowieku, wyszedł odcinek Fausti.
Pierdolisz.
No nie pierdolę właśnie.
Nie.
Ej, co ty zrobiłeś? Czemu ci się w ogóle... Czemu ty czekałeś, aż ona coś powie na przykład?
No kurwa, bo do wszystkich innych mówiła, no. Stary.
Cicho.
Oczy za 3, 2, 1. Cześć!
Cześć.
Hej, cześć, Faustyna.
Restauracji czy do sklepu i kupię to, ale bardziej smakuje na zasadzie babcia to położyła na stole, to i wezmę, nie?
Seks to moje drugie imię. Kocham wszystko, co z nim związane. Uwielbiam wszystkie pozycje seksualne i męskie genitalia.
Strasznie cynamonowe są.
Męskie jajeczka to dla mnie najlepsza zabawa.
To nie jest dobry churros.
Zabawka. Kocham się bawić jajkami dupką.
Totalnie jak kurczak z rożna spod Intermarsza.
Przyjdź.
Kurczę, El Pollo Loco.
I czemu masz moje dresy?
To nie są twoje dresy.
To są moje dresy!
To nie są twoje dresy.
To są moje dresy!
To nie są twoje dresy.
A ja ich szukałam. Ja myślę, że on będzie okej z nim?
Też jesteś piękny, ale ty Maja też śliczna jesteś.
Dzięki.
Masz mnie w tym momencie przeprosić oficjalnie, że do mnie gadasz coś, gdzie mnie na stream.
O, uważaj, kot!
Widzę.
Tykasz od czerwca, a jeszcze w sierpniu opowiadałeś nam historię, jak ci laska loda w sekciu robiła, a ty jej brzoskwinie lizałeś. To ty z 5 lasek przerobiłeś od czerwca, beka Maja spierdalaj od niego, ja stopa.
Tak. Maja, nie wierz w takie rzeczy. Nie wierz w takie rzeczy, Maja. No nie wierz w takie rzeczy, przecież głupi nie jestem i nie jestem, wiesz. Tak bardzo chciałbym mieć kutasa jak rakietę. Gdzie my...
Chwila wysłało 8 zł. Siema Franio. Wiesz, co się stało w Ostrołęce?
Co?
Chłop się chłopu zesrał w ręce.
Jezu, jest! <laughs> Dobra, chłopakiem się śpieszymy, na razie. Weź się nie wy... Co? Karo, sopisz? Co, smutno ci? Zaraz wróci Maja. Sraja. Zostaw tą Maję, ja jestem lepszy. Nie ma co. Ta Maja to wiesz. Ona nawet cię nie wyprowadzała przez tyle miesięcy, wszystko mamcia musiała robić. Teraz jestem ja. Ze mną, ja chodzę spać dopiero o 6, to będziesz człowieku miał tyle spacerów, ile będziesz chciał. Do 6, ale później, wiesz. Sraja wraca dopiero będziesz wtedy, jak Sraja wróci, dobra? Ej, ile razy na spacer trzeba z takim tym iść? No Carlos!
Powiem szczerze, że nic człowieka, żaden ból fizyczny, żadne uderzenie nie zaboli tak jak samotność. Tak jak jednostajna dusza poruszająca się w melancholijnym pędem, idąca tak naprawdę nigdzie.
Możesz trochę uchylić.
Bo w samotności człowiek się nie rusza. Pędzi, choć nigdy nie dotrze. Lata, ale nie ma celu.
Możesz trochę uchylić.
Uchylić? Uchylam.
Odrobinę, odrobinę, nie tak dużo. Odrobinę, no.
Już.
Jeszcze możesz zmniejszyć.
Nie no, chyba wszystkie na dzisiaj to jeszcze nie, nie? To jak to smakuje? To jest gumowe Łapa. Łapa. Dobra. O co mu chodzi? Co on taki jest dziwny?
Dobra, chodź. Pobawimy się z nim.
No zaraz.
Chodź do mnie, mu powiedz po portugalsku.
A wyjdziemy z nim jeszcze na spacer?
Czekaj, chodź do mnie po portugalsku, chodź do mnie.
Venha até mim.
Venia temim. O kurwa. On rozumie portugalski. O ja pierdolę!
Idź stąd!
Kable.
Z biurkiem odjedzie.
Nie, on trzyma.
Ja pierdzie. I co teraz?
Carlos.
O.
Jedziemy do Żabki? Carlos.
O, ale go ale będzie na ciebie wkurwiony.
No i zostawiam zabawkę, bo jak się nie umiesz bawić, to nie będziesz miał.
No na psa będę wyrywał. Nie? Mogę tak? Mogę? Na psa to mogę, dobra. Git. Na psa mogę, w kontrolowanych warunkach.
Pójdę.
Nie, ja się z nim zaopiekuję.
No, zaopiekuj się. Ej, możesz mi wyjąć miskę?
Tak, tak, ja mu naleję, ja mu wszystko zrobię.
I wszystko ten?
Ja mu dam smakołyk.
Ej, patrz, ej, on się cieszy. Ja myślałam, że on będzie...
Ja mu dam smakołyk.
A on się cieszy. Ej, on lubi tą kamerę.
Nie, nie. Tylko żeby mi... Kamera to jest.
Ej, on chce się bawić.
Chodź, chodź. Znowu zapomniałem. Co?
23.
Patrz, co zrobiłeś!
Co? Co? O, sorry.
Na biały dywan!
Sorry. Oho. Zesrałem się na dywan, Jezus. Pierwsze...
Pierwszy raz. <laughs> Co on tu mówi?
Będzie pod stołem ładował.
A zrobisz mewę teraz? O kurwa.
O!
Oj, to jest sposób.
Sposób na Carlosa! Chodź.
Kurwa.
Dobra, do 23 jest.
No 23, to zdążymy i tak. Frank, ucisz tego psa, bo mi zaraz popierdoli. Pozdrawiam, twój sąsiad. O, pozdro, sąsiad.
Jeju, Carlos.
Dobra, to jedziemy?
Dobra, nie, jednak nie chcę.
Chłopaki, wy decydujecie, jedziemy czy nie jedziemy do tego? Odwieźć pana Marcina?
To ja. Wymoczek.
Tam podwieźć?
No jak coś to...
Marcin, zrób mewę dla widzów już 5 raz.
Majka ci pizdnie, to będzie jajecznica XD.
A Maja mnie często bije, to muszę akurat na to się poskarżyć. Normalnie mi napierdala. A kobiecie oddać nie wypada, nie?
No, no rzeczy.
Bo Maja ma włączone nagrywanie w telefonie i ona będzie wycinała, później manipulowała w sądzie.
Potem będzie war.
No. Okej, a loda, czyli loda też pani nie zrobi.
Naprawimy. <laughs> O to się wkradło.
Wanilia, to weź daj mu tam, daj mu. Jak widz. Ile jest opóźnienie na stronie? Oho, idzie.
7 sekund.
Widz. A to jest Kuba! O kurwa! Ale masz furę!
Obiecałem.
Hejka!
Co jest?
Kurwa.
Obiecałem ci.
Kiedy?
No dzisiaj napisałem.
Serio? Ja pierdolę, dziękuję ci!
Na zdrowko.
Masz u mnie loda!
Na zdrowie.
Dzięki wielkie! O kurwa!
Donacja.
Ty co jest?
Masz osłonę?
Co?
Ile giftów.
Oczywiście, dzięki wielkie.
Spoko, mordo.
Weź mamo, Maja do tyłu, nie trzeba iść do apteki.
Jo.
O, dobrze.
Lody waniliowe z polewą karmelową.
Dziękuję bardzo.
To miał.
Dobra. Wszystko mam, wszystko mam, to mam. To mam, dobra. Fuck the pool.
Ale co ty robisz?
A po co ci te kubeczki? Neta nie ma na 100%, ale może się zdarzyć, że jest. Czyżbyś srała do tego kubeczka? Tak. Jezus, ej, ile on ma tych sików w sobie? A pewnie jak skończą mu się siki, to mu się odechce chodzić, nie?
Czemu mówisz sam do siebie lol?
Nie mówię, dzięki za rok za suba. Do Carlosa mówię. Czekaj, chusteczek nie wziąłem. Fuck, dzięki Kubi za suba. Prąd go kopnie? Nie, no raczej go nie kopnie od parkomatu. Nie ma szans. Nie. Tu nie, tu na pewno, o nie. Tu nie, bo spadniesz przez dziurę.
Powoli, maj cały dzień. Zobaczymy, kto wygra te zawody. Carlos! Dobra, idziemy, bo ręce mi odmarzają.
No, chyba trzeba.
Chodź, Carlos, chodź, wracamy. Do pani, do mamy! Mama, mama, mama! Carlos, mama! Srama, mama, mama, Majka, srajka, chodź! O kurwa. O.
Chodzenie?
<laughs> Pojebie. O, ale gdzie?
O, ale ciepła, co?
Kurwa, powiew ciepłości w tej... O, ale gniotek.
Jakbyś złoto z rzeki wyciągał łopatką.
Ale ci...
O kurwa.
Ej, mam nadzieję, że dziura się... Ale ciepło jest faktycznie jak gniotek. Dobra. Gdzie jest... Czołem.